Wspomnienia z Afganistanu wróciły do tego żołnierza po ponad 12 latach. W tym przypadku to była jednak pozytywna wiadomość, bo lekarze z Centrum Leczenia Weterana wyjęli z jego ciała resztki odłamków po ostrzale.
Te odłamki zostały usunięte zaraz po wypadku, jakiego doszło w 2009 roku. Był to ostrzał rakietowy bazy, a ten odłamek został wykryty podczas badania kontrolnego w 2021 roku w grudniu i został usunięty w Centrum Leczenia Weterana.
CLW to miejsce, w którym każdy weteran znajdzie pomoc medyczną w mniej niż 72 godziny.
Weterani poszkodowani są przyjmowani poza kolejnością, nie potrzebują też skierowań do specjalistów. Także to, jeżeli zgłasza się osobiście, jest taka możliwość, chce uzyskać tą pomoc, uzyskują natychmiastowo.
Wystarczy telefon, mail lub osobiste zgłoszenie.
Termin praktycznie z dnia na dzień do specjalistów dostałem tak i nie trzeba było czekać iluś miesięcy.
To też konsultacje psychologiczne lub po prostu ogólna opieka medyczna, włącznie z wystawieniem recept na choroby przewlekłe.
Najważniejsze jest skuteczne leczenie albo leczenie, które zapewnia dużą efektywność pomagającą żołnierzowi powrócić niekoniecznie tylko do służby, ale często do normalnego życia w społeczeństwie, do życia na normalnej ulicy, w normalnym sklepie, a nie życia w bazie wojskowej.
To szczególnie ważne, bo w wielu przypadkach schorzenia pojawiają się dopiero po kilku latach od wypadku. Bywa też tak, że po jakimś czasie wracają traumatyczne wspomnienia.
Centrum Leczenia Weterana jest powołane jako forma wdzięczności i pomocy weteranom, jako skrócenie drogi dostępu, ułatwienie pomocy szpitalnej, rehabilitacyjnej czy nawet profilaktycznej i psychologicznej.
Wojskowy Instytut Medyczny to też miejsce, w którym ranny podczas służby żołnierz otrzyma wszelką niezbędną pomoc medyczną zaraz po wypadku.
Od 2010 roku każdy żołnierz trafiający, ewakuowany z teatru działań, obojętnie z jakiej części świata, z zagranicy, już na poziomie SOR-u miał dedykowany personel średni, pielęgniarkę, która towarzyszyła mu przez cały okres pobytu 24 godziny na dobę.
Centrum Leczenia Weterana zapewnia opiekę ponad 800 poszkodowanym żołnierzom. Tylko w ubiegłym roku wsparło ich ponad 100. Dariusz Wrzosek, TVP Info.